Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie dosyć szybki odcinek, ponieważ chcę otworzyć nagrody za Ligę Elitarną, którą wbiłem, no i tam wbiłem oczywiście najwyższe punkty, więc zobaczymy, jak te nowe nagrody za elitarną tutaj siądą. Oczywiście też nowe tutaj od dzisiaj są też role plus plus dla zawodników Scream oraz y, nowe statystyki dziewięćdziesiąt dziewięć, także jest tutaj co robić. Słuchajcie, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, można sobie posprawdzać, czy w klubie ma się właśnie jakiegoś zawodnika, który, który no jest kartą Ultimate Scream. Składzik, którym pykam sobie w elitarnej, widzicie, wygląda właśnie w ten sposób. Openda gra na S P O, Iniesta, który jest w ogóle totalnym rzeźnikiem, gra na pozycji środkowego pomocnika. Do tego Buski, jest Rodrigo, ym, są tutaj na lewej pomocy Jordi Alba, Militao, Tomori, Cafu oraz Donnarumma. No i ta ekipa, no i Mbappe oczywiście na taką ekipa fantastyczna, mega przyjemnie się mm, tymi grajkami tutaj mm, pyka. Co prawda wczoraj jeszcze pykałem Edenem Hazardem w wersji tutaj Hero, ten z Ligi Mistrzów, no ale Sonic, zobaczymy, jak będzie Sonic teraz śmigał. Dobra, przechodzimy w takim razie, słuchajcie, do nagród za Rivalsy, nagrody za elitarną. Jak to tutaj się fajnie ułoży. Player pick osiemdziesiąt sześć plus i zobaczmy, czy coś specjalnego. No jest Robert Lewandowski, Gabriel, no więc overale przyjemne. Karta niewymienna oczywiście, ale no niestety nie eventowa. No a jeśli chodzi o paczki, to od razu też przejdziemy w miarę, w miarę, w miarę szybko. Zobaczmy, co tutaj nam się ułoży. Mamy cztery razy osiemdziesiąt pięć plus. Yy, tylko żeby tutaj, aha, dobra, to już są jakieś pozostałe, to są za Rivalsy, tak? To są za Rivalsy. dziesięć razy osiemdziesiąt dwa plus, także zaczynamy od tego. I mm, niewymienny walkout, ale bez karty eventowej niestety. Jest Rejten, podwójny walkout nawet, także okej. Pozostałe karty na magazyn duplikatów, także troszkę foderku wpadnie. Mega paczka, zobaczmy, bez walkoutu. Niestety. I Mateta. Dobra, dam to wszystko do klubu. Tam nawet jeszcze jakieś style gry. Myśliwy jakiś, który, który coś tam kosztuje, więc, więc chyba całkiem okej. cztery razy osiemdziesiąt pięć plus, zobaczmy. Też bez walkoutu. Jak na paczkę cztery razy osiemdziesiąt pięć plus to skandal. Z jednym informem, z Oyarzabalem, więc bardzo słaba paczka. No i teraz zobaczymy sześć razy osiemdziesiąt pięć plus. Let's see. No jest walkout, jest walkout, złoty. Złoty walkout. A nie, mamy tutaj kartę eventową. Jest Ezzalzouli, Irena Paredes, Isak, Griezmann. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery walkouty. Cztery walkouty, więc całkiem okej. Jeśli chodzi o tę paczkę. No i zobaczmy, zobaczmy jeszcze dziesięć razy siedemdziesiąt pięć plus. Tutaj też czuję, że też będzie walkout. Nie tym razem, niestety. No a karta eventowa nie będzie jej.
Paczka bardzo słaba, jak na dziesięć razy coś. No ale siedemdziesiąt pięć plus, no to tak naprawdę dziesięć rzadkich złotych kart, prawda? No i te I F, dwa razy osiemdziesiąt cztery plus, paczuszka z dwoma takimi informami i będą to Hegerberg osiemdziesiąt osiem, która jest warta tyle co, nie wiem, złota karta osiemdziesiąt osiem i Kumagai osiemdziesiąt pięć. Także nagrody za elitarną totalnie, totalnie bez historii. Ja mogę wam pokazać jeden z meczyków też jeszcze, który pykałem właśnie w elitarnej, bo tam nawet ciekawe bramki padały i zawsze jest sposobność się troszkę z tego czegoś nauczyć. Także mm, zróbmy to właśnie w tym momencie. Pokażę wam parę takich akcji tutaj. No i przewieźmy sobie może od razu, bo tutaj mm, pierwsza akcja, która była dosyć ciekawa. O, to jest świetna akcja, to jest świetna akcja, bo tutaj rywal, rywal gra, on ma atak w tym momencie. No i teraz tak, zagrywa piłkę. Ja tutaj przechwytuję piłkę Cafu i gramy fantastyczny kontratak, fantastyczny kontratak. Widzę wolną przestrzeń na prawym skrzydle. Rodrigo, mm, zagrywam player locka do Kyliana Mbappé, znakomite przyjęcie, podanie, odegranie jeszcze z piętki i podanie wsteczne do Opendy i tutaj wywalczyłem dzięki temu rzut karny, który potem chyba tutaj zamieniam bezpośrednio na gola, także tak jest, yy, świetny gol i mamy jedno zero, ale za chwilkę rywal tutaj wyrównał, także jakiś błąd został tutaj popełniony i zobaczmy w tym momencie. No tutaj okej, nie jest to dobre podanie, Mbappé przyspieszyłem sobie, ale troszkę za optymistycznie. No i teraz tak, tutaj stoperem już powinienem pograć, tak mi się wydaje. No późno się tego stopera przełączyłem. Tutaj niby dobrze kryje, ale za pasywnie, za pasywnie, także gdzieś ta pasywność mnie w tym momencie zgubiła. Tutaj bardziej pazernie powinienem właśnie nie na L dwa w tym momencie, tylko nawet na sprincie podbiegać i bliżej być tego Thierry'ego Henry, a ja tutaj, mm, no ja liczyłem, że się przełączę i włączę pressing kolegi. No ale tutaj no Henry musiał już to kończyć, nie musiał szukać żadnego tutaj podania, więc w ten sposób um, rywal tutaj doprowadził do łatwego wyrównania. Zobaczmy, jak padła bramka na, na dwa do jednego, ale to za chwilkę, bo a, to jeszcze tutaj w pierwszej połowie? A, to chyba w, ostat-, w ostatniej akcji pierwszej połowy, dobra. Mm, więc tutaj mamy, przechwytujemy piłkę, Kylian Mbappé, odegranie z mm, L jeden, Openda. Świetne wyczekanie tego timingu podania, znakomite. Znakomite wyczekanie tego timingu podania. Zwróćcie uwagę, że ja tutaj przez chwilę puściłem wszystko na padzie, no i potem zagrany X do Kyliana Mbappé. Wykończenie po krótkim, dwa do jednego i fajnie to już u nas wyglądało, ale to zaraz stracona bramka na dwa do dwóch, zobaczmy, gdzie to popełniłem błąd. Na pewno boczny obrońca jest poza pozycją. A, no tutaj mogliśmy przechwycić piłkę, to Militao, zobaczcie, pressing kolegi i on wystawia tą nogę, ale nie przechwytuje jej, no i to już jest lipa niestety. Tu jeszcze coverujemy, ojejku, a nie, dobra, tu przechwyciłem. O Jezu, dobra, coś takiego odwaliłem, dobra, no to nie, no tak ja tak podaję, no to wiadomo, że się będzie gola tracić. Tu dobrze zagrałem w obronie jeszcze, bo tutaj fajnie gościa wypchnąłem. Nie, no skandal. Jak ja taką piłkę gram, no to to jest skandaliczne zachowanie. Wygłup Bejottiego, trzeba sobie to uczciwie mm, powiedzieć. Dobra, zobaczmy. Sergio Busquets.
No, uderzenie takie nic to tam nie dało. A tuż był gol, teraz będzie gol. Dobra, teraz jest gol. Jest przechwyt, Andres Iniesta, dobry obrót, szybki. Piłka zdecydowana. Jest grana. Rodrigo. Mm-mm. Tutaj ball roll. Wyczekanie, jeszcze jeden ball roll. Tutaj Iniesta się trochę przebił. No ale teraz Openda, ale świetnie tutaj wyjście kierunkowe i to przyjęcie. To przyjęcie znakomite tutaj. Bo zobaczcie, że ja nie przyjmuję bezpośrednio do góry, bo wtedy rywal mógłby przechwycić piłkę, gdybym przyjmował tak bezpośrednio, tak tutaj. Tylko zobaczcie, co na prawej gałce, na lewej gałce co tu robię. Tak jakby trochę na ukos, żeby jeszcze wyjść na taką pozycję, żeby rywal potencjalnie mógł mi tej piłki tu zabrać. Znakomicie to. To siadło. Mm. No i tutaj chyba jeszcze pada gol na cztery do dwóch. I mniej więcej wtedy rywal... Tak, tutaj i, i wtedy rywal postanowił, że czas na dezercję. Jeszcze zobaczmy, jak sobie radzę na przykład z, taką, z takim kontratakiem, gdzie tutaj troszkę wyszedłem poza pozycję. Aha, bo tu Cambiasso jest. Tu Rodrigo się cofnął, dobra, tu Cafu. No jeden stoper jest poza pozycją, to Morion wraca. Okej. No tu szybko się przełączyłem. Czym się przełączyłem? L B? Tak, tutaj L B. Także to jest tak, że znaczy piłka leci, ja sobie spokojnie przełączam L B, ale nawet nie atakuję gościa, bo ja wiem, że to jest bardzo ważne, że w tym momencie na przykład nie wjechać tutaj w tego Snydera. Bo jak wjedziecie tutaj na pełnej, no to bardzo ryzykujecie. Gdzie ja tak udaję, że niby podchodzę, a tak naprawdę wracam się, przełączyłem na kolejnego stopera, gdzieś gramy, oj nie no, znakomicie to zagraliśmy, znakomicie. Cały czas rywal był bejtowany, że pójdę na raz, więc on dryblował tak naprawdę z nieistniejącym zagrożeniem w postaci mnie, który jedzie na niego na raz. A tak naprawdę nie pojechałem na niego na raz, tylko zobaczcie, tu niby biegnę na niego na raz, a tak naprawdę cofam się za tym podaniem <laughs> i on mówi, o, to ja gościa drybluję, potem podam. No ale to właśnie podał już we mnie. Znakomite to było. A i z tego idzie chyba kontra i gol. Zobaczmy. Cambiaso, spokojne wyczekanie. A, tu już rywal chyba się nawet, zobaczcie, on nawet się nie przełączał, był na napastniku tutaj, więc ja sobie po prostu biegłem, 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 biegłem. Potem na sam koniec się przełączył, także może musiał na chwilę wstać od konsoli. Ja tutaj Busquets, dobry obrót, uderzenie po krótkim, znakomicie to wyszło. Rywal, który rage quitował? Nie, on grał tu do końca chyba. Walczył, walczył. Że walka była, ale... Ale, ale nic już mu to... Nic już mu tutaj to mm, nie dało. Teraz już mam tam ponad osiemset kilkadziesiąt coś na skill ratingu, także całkiem spoko to wygląda w tej elitarnej lidze. Dobra, to tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Jak widzicie, nagrody w elitarnej tak samo dramatyczne jak wasze w pozostałych ligach. Czy to w elitarnej, czy w jakiejkolwiek innej. Dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia.